Ej, ale szczerze ja myślałem, że oni nas będą trollować, oni na serio mieli broń. Nie mieli broni.
Ej, ale naprawdę dobrze nam poszło.
No, ich na bez bloków. Znowu sami koledzy i znowu ten sam seed. Chyba. Nie, inny seed. Do wioski się nawet nie pchaj, bo tam nic nie ma. A, ty tu jesteś.
Ten sam seed.
Nie, to jest inny seed. Bo tu jest tuż obok wioska, ale w tej wiosce nie ma nic ciekawego. Zostałem na dekilofy.
Okej, ej, czy zezwala, żebym używał slime bloków jako klacza, ale do niczego innego?
No tak, bo była mowa, że może nie możemy do obrony i do budowania się. Czyli klacze i używanie go to...
Dobra, no to mam slimy, jeszcze potrzebuję crafting. Mam slimy, potrzebuję jeszcze crafting.
A, bo chcesz slime bloki, ale to... A to nie ze 4 slime bloków, slime'ów się robi.
Nie. 9.
Chodź ty do mnie, cymbałku.
DCP.
<laughs>
Geju niemyty. Co mnie wyzywa?
Dostałem żelazo. Space, musimy dostać drewno.
Kolczuka. No, bo ja mam slime bloki.
Ty będziesz miał slime bloki i będziemy mieli full seta, nether kill off, no i rzeczy ogólnie.
Ona się pofarciło z tą wodą.
No, woda dużo dała. Ale te shulkery też nam dały dużo. Chyba woda i shulkery to dwie rzeczy, które w tym challenge'u są najbardziej OP.
Coś w tym jest. Albo może perełki jakieś jeszcze.
Ej no. Ej, wyobraź sobie, teraz ty dostajesz te wiadra wody, ja dostaję shulkery.
Chciałbym wiadro wody. Kurde, ale naprawdę lubię wodę.
Uważaj, żeby się nie spierdolić. Ej, są...
<laughs>
Zdechłbym jakoś. Zdechnę!
Nie zdechniesz. Lub klacza.
Nie zrobię klacza, ty. Dobrze wiem, że ty chcesz tego klacza, więc lepiej mnie nie zabijaj, bo nie dostaniesz tego klacza.
Uuu, chyba skaczę. Ja myślałem, że nie trafisz.
Też myślałem, że nie trafię.
<laughs>
Nie wierzyłem w siebie. Trzeba znaleźć skrzynkę jakąś.
Ej, żelazo!
Dostajesz żelazo, czy co?
Nie no, widzę żelazo.
Tępi debilu.
A gdzie?
Co dostałeś?
Mapy.
Yeah.
No.
Chodź.
Ha, trafiłem!
Dostałeś tridenty, cfelu. Ej, ale to jest mega OP, bo jak oni się znowu budują, to i tak to będzie można ich spychać.
O, tylko ja muszę właśnie ukryć te tridenty, nie?
No. Ej, ale przyznaj, że zrobiłem mądrze, kiedy wszystkie te psy zepchnąłem. Chodź.
Kurde, zmarnowałem trójząb. Warto było.
Masz go podnieść. Jestem obsydian. O, psy dostałeś. <laughs> No, rzeczywiście. Ej, Space On.
No.
Zostaw trochę z tak tych jajek, bo jak dostaniemy kości, to będziemy mieli armię.
No wiem.
A oni się mogą tepać.
Ja zawsze zostałem. Kiedy idziemy na piwo.
On się pyta tego chlebek, to szef.
Ech, nic tu nie ma.
No dosłownie. My przemierzymy całą mapę i nie znajdziemy nic ciekawego.
Ale jest już 5 miejscówek, które są fajne na domek. Bardzo bym chciał mieć domek. Taki ładny. Mam patyki.
Ale dostałem fajne spodnie.
Mam patyki przy kontakcie z wodą.
Gdzie ty jesteś zaś?
Idę na północ.
Kurwa, Cweru, wracaj tu. Po co ty idziesz tam na górę? No chodź tam.
W sumie to ja najbardziej liczę na jakiś portal.
Katowice nocą.
To widzisz nocą?
Katowice nocą.
A wiesz, ja dosłownie usłyszałem, ja to widzę nocą. Ej, na sawannie może być wioska. W sawannowej wiosce jest crafting.
Mam motyki.
Ty masz patyki, tam jest crafting, masz motyki, super, chodź.
Mam klacz! Znaczy taki badziewny, ale nadal to jest klacz.
No jaki?
Belka siana.
Zawsze coś. Chodź, idziesz?
Kaj, patyki robię.
No później zrobisz, jak znajdziemy wioskę akacjową. Jak znajdziemy wioskę akacjową, to mamy i przedmioty żelazne, i ten.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
I full armor. Noż kurwa, czy ty nie umiesz podążać po prostu za mną?
Nie.
Cwelu za tobą. O, to znaczy tu. Góra. Chodź. Tam jest akacjowy biom, taki normalny, gdzie wioska może być.
Kurwa, czekaj.
Noż.
I parkour się dzisiaj. Kurwa.
Dostałem bloki diaksów. I jebać to żelazo.
Wkurwiłem się.
Chłopie, jak znajdziemy, to mamy full diaksów.
Kurw!
A co dostałeś?
Nie, mój parkour się. Jak ty.
Ale co dostałeś? O. Chodź.
Okej, oczyszczam ten świat z drzew.
Super, musimy znaleźć wioskę.
Nie bać ekologów.
No zgadzam się. No nie, no tu się bagna jakieś głupie zaczynają. Ale gówno. No przecież znowu cię zgubiłem. O, chodź. Idziemy tam. Spejson za tobą. Spejson za tobą.
Mam motyki.
Spejson za tobą.
Mam motyki, mam motyki.
Zajebiście, zajebiście.
A ty nie masz, jesteś gejem.
No ja mam nether kilofy. Za tobą, debilu. Chodź. No gdzie ty idziesz?
No za tobą. Katowice nocą.
I po co my tam płyniemy tak właściwie?
Czy nie ma portalu?
A jak nie ma?
To dupa.
O, mam kolejny klacz.
Guziki dostałem. Jak guziki.
Ba.
Tam może być u góry jeszcze wioska. Ale w to mocno powątpiewam, do tego tam nie idziemy. Sprawdziłem, że tutaj jest portal.
Jednak nie tak bardzo się swobodniczym, jeżeli chodzi o skakiwanie z góry. Jedynie może jakbym miał jeszcze wodę.
Ty Space'ą szukamy mansion. <laughs>
Nie, nie chcę mansion.
Nie no dupa. Nie zużywaj tego. Dobra, chodź, idziemy już w stronę 00.
Nie, bo trójząb zgubiłem.
Kurde.
Już drugi.
Chodź, idziemy w stronę 00.
Nie, bo trójząb. A nie, jednak jest.
Czekaj. Co dostaniemy? Dostałem złote jabłka.
Kolejny klacz. Ej, to jest to.
Tylko wiesz, że jeśli oni się wybudowali, to nie mamy jak się do nich dostać.
Same klacze. Nie pytaj.
No dobra, jednak mamy jak się do nich dostać, ale będzie ciężko. Ta, wiemy, idziemy już.
Serio?
No, zmierzamy obecnie w stronę 00.
Tak, wiedziałem.
Więc ja teraz na ciebie nie czekam. Jak nie będziesz za mną podążać, to już twój problem.
Katowice nocą.
Bloki emeraldów. Gówno. Szkoda, że drewna nie dostaliśmy, bo byśmy mieli full wszystko, diaks. Ty masz jakąś broń, ja mam tylko kill w sumie.
Ja to też broń.
No, lepsza niż łapka, no ale...
Że jeśli mają jakąś broń, to ja mam przesrane, ty jeszcze masz szansę.
Gdzie jesteś?
O, idę w stronę 0-0. No ty jesteś głupi, no skupiłeś mnie już.
Jestem bliżej 0-0 niż ty.
Dostałem bambusy. Coś z tymi bambusami mogę zrobić? Nie.
Patyki.
Wiem, że mogę zrobić patyki. Wywalam te bambusy.
Ja ci jeszcze potrwa to 0-0 idzie, nie?
Krótko. Czy mam naprowadzony...
Ja już jestem.
Ja mam naprowadzony kompas na tego typa.
Ja już jestem.
Sprawdzałeś, co trochę dostałeś przez ten czas? No kolejne diaksy. No. Przewalić, bo to mi zasyfia, jakbym dostał broń podczas walki. No.
Mają
A widzisz ich?
bedrock. Mają bedrock.
Mają bedrock.
Mhm.
Oni mają farta do tych, do niezniszczalnych bloczków.
Widzę ich.
Mają broń i jakiegoś seta.
Mają.
Broń wiesz jaka. Siema, Space, jestem za tobą.
Nie, cicho bądź. Kurwa, no i pochuj.
No. <laughs> Nie wiem, po chuj ja tak robić.
Mhm. Myślałem, że się nie spojrzy. Nie, masz te twoje...
Barierę ma. Shulkery dostałem.
Serio?
Tak!
Ja mam zapalniczki. Oh yeah. Come on. Come on. No strzelajcie we mnie, wy szmaty pierdolone.
Ma diaksowy miecz.
O tak, kochajcie mnie.
No.
No ej, bo ja lecę za wysoko, lecę za wysoko, Spacon. Houston, I have problem.
Ej, bo chyba...
No oni chyba dostali drewno i patyki, nie, i drewno i diaksy, nie wiem, czy wiesz. Oni mają bariery. A specjalnie ja lecę. Dostałem drewno.
No to chodź do tyłu. Musimy się wycofać, wycofamy się.
Wiem.
Mam żelazo.
Ja mam diaksy, chłopie. Tylko czy oni nas nie będą nawalać teraz?
Za tobą.
No co ty kurwa nie powiesz?
Do góry, do góry, do góry, do góry, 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 góry. Chodź tutaj. Jak jest drzewo.
Dostałem tym lewitato.
Drzewo, jak jest ty idiot.
No kurwa, co ja mam zrobić?
Po co tyle tego stawiałeś?
Ja chodź tu.
Mam tak zwanie przejebane.
On, idą tu.
No, rób to, rób szybko, rób szybko. Chociażby dla siebie.
To pilnuj. To pilnuj.
Kurwa. No kur...
A masz tutaj dwie rzeczy, Spacon. Trochę tego masz.
Pojebało cię. Ja teraz umrę, nie? Jakiś inny set. I weź te trójzęby.
Tu. Bierz se te.
Zrób dwie tarcze.
Czekaj już. Jest tu typu.
Kurwa, patrz, co on ma. Zrobiłeś sobie jakąś broń?
Przecież mam twój trójzęb, ale żeś mi... Zabiłem go. Masz tutaj miecz. Jeszcze ci dam siekierę.
Weź go! Umrę. Umarłem. Zabijesz go?
Raczej tak.
Kiedy ty zajebisty.
Kurwa.
Zjebałeś tak mocno.
Wiem. Ale sobie przynajmniej teraz wyposażyłem trójząb. Bo nie miałem go wyposażonego.
Ale was teraz wkurzę.
Ej,
Jak podlatuję do tych, jak do nich podlatuję, to wystrzeliwują pociski.
serio?
Ja mogę cię podlecieć i teraz te pociski lecą w twoją stronę.
Ej, to przydają mi się. Dawaj mi ich.
Jeszcze?
Dawaj mi ich tu.
Ej, bo twoje wszystkie żulkery zniknęły.
Może wiesz, po prostu się poteleportowałem.
Nie, ale dosłownie wszystkich nie ma.
Kurwa. Trafiłem go.
Gdzieś ty jest.
Gonię go dalej.
Ale gdzie? A widzę cię.
Dostał drewno. On nie może mieć dużo. No ile on ma? On dostał z Tridenta, Kryta, hita i jeszcze...
No co ty robisz?
Bo on mi bariery co jakiś czas stawia. No drewnem to mi dużo nie zrobisz, kolego. Dobra. Dwa zabójstwa.